Siema. Siema, z tej strony Wiktor, a dziś wam opowiem, co się wydarzy w aktualizacji w Brawl Stars. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie kanał. Yy, Co się wydarzy w Brawl Stars? Pierwsze, zmiany w lidze klubowej i to musicie wiedzieć, bo że lepsze nawet od legendarnych stardropów, że będzie więcej tych rzeczy i to musicie wiedzieć, bo to no będzie nowy star. Mo, chyba też będzie dwóch nowych zadymiarzy, jak mi się wydaje, albo jeden. I może być to legenda, więc no jak widzicie, widzowie, mocno się dzieje. Dobra, krótko. Co ja tu chciałem jeszcze powiedzieć? Będzie tablet halloweenowy tutaj, przypominam. Żeby każdy wiedział. Gdzie tam podskakujesz? Podskakujesz. Ja ci chciałem powiedzieć, zapomniałem, kurde. Ale no, no już chyba nic nie chciałem powiedzieć. Nie no. Ale powiem wam jeszcze takie pojedyncze w sumie z, rzeczy. Będę miał dwóch zadymiarzy. Nowy karnet będzie. dwudziesty drugi to sezon już, więc no. Daleko jesteśmy w sezonach. Chodź, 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 chodź. Dobra, mamy finał. Dobra. Y, jesteśmy już daleko w sezonach. Nie wiem, może kiedyś będzie zmiana w kanale, że to nie będzie, ale nie wiem. I jak wbijajcie na różne kanały widzów, bo tam możecie dostawać za darmo kody i G M, to O P jest. Może zróbmy tą misję na Mandy, będzie spoko, co? Jak zrobimy. A więc no naprawdę git. Mm. I wiecie. Dobra. Kolejna gierka. Ale to naprawdę te startupy i nic się ja może wam to tak powiem to trochę lepiej, że nie będzie sklepu klubowego i to mogę wam powiedzieć na sto procent, że już nie będzie sklepu klubowego. A więc no, żegnam się z sklepem. I mi się wydaje, że zagrali za dobrą legendarną na przykład, a mi się wydaje, że niższy, bo na przykład ja będę tworzył nowy klub, a więc no mi się wydaje, że to niższy i będzie wtedy Omega Star Drop, bo tak on się chyba nazywał, Omega Star Drop, więc no fajnie, fajnie to się dzieje w Brawl Starsie mocno teraz, a więc oglądajcie moje filmy, subujcie. Wczoraj film wrzuciłem, siedem siedem na razie mało, ale no musi, musi wiecie, bo to będę się dobre wyświetlę od razu, no. O kurde, ta na mocno bije.
Chodź tu, dziadzie. Co na ginie? Co na ginie? No kurde, zwaliłem to, Jezu. To nie da rady. Kurde, wali mnie. Jak... Jak ja... No skubodo, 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 jest! No, pokonałem ją, brawo. Dobra. Ja więc są takie rzeczy będą... I bo zagram karty zadymiarskie. Ciekawe, czy jeszcze coś się pojawi, wątpię szczerze, ale zawsze też nie mówmy, co? Bo może coś nowego się pojawi. A więc no... Tak. I mam powiedzieć, że dzisiaj będzie short i, ma, i chyba jeden film. No to git. O kurde, dżin, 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 dżin. I chciałem ulta walić, ale okej. Dobra, jeszcze jedną gierkę. Plus sześć. O, zobaczcie, czternasty ranga leci. Czyli to jest niedługo film z Wendy, jak bijemy piętnasty rank, a później będą już filmy, jak bijemy dwudziesty rank i dwudziesty piąty. Albo ja znowu postać, bo teraz Aragasa odblokuję, no. A właśnie się zastanawiam, czy będzie kiedyś jakaś nowa rzadkość, bo na razie mamy chromatyczną, ale tych chromatycznych jest tak dużo i mi i nawet była taka w ogóle komplikacja, nie wiem kiedy to było, że tych chromatycznych już nie było, co dawali. I to może się sprawdzić, a więc no. Tu jest chłop. Tu jest ten aż. Kurde, ja nie wiem, czy on tam jest. Gdzie indziej. Giniesz, giniesz! Kurde, jakie lagi. Kurde. To, że ja przez ściany bijam, co do gitas, nie. A więc okej, bo ja mogę przez ściany bić teraz. Mogę się z nim pobawić. To jest Grey. Nieciekawie. Mhm. Może też będziemy mieli to otwarcie, chyba nie. Nic. Może ostatnio już pogadam trochę, żeby dłuższy ten film był. Na razie mamy fest krótki film. Dobra, lecimy z tym koksem. Tam coś jest? Nikogo tam nie ma. A więc no, tak to wygląda właśnie, widzowie. Jestem trochę jeszcze chory, ale już tak lepiej się czuję. Trzech zadymiarzy tu jest, okej, ja to szukam może. Ja się boję, że gdzieś ktoś tutaj kampi, to to mi się wydaje, że tak najgorsze was. Tam jak ktoś się leje. Dobra, ja wejdę do krzaku. Być spokojny. Dobra, sweet! To Leo miał H P i dlatego wygrałem z nim. Plus dziesięć i to już jest dwieście cztery. O, to dobrze. I osiemdziesiąt pięć i będziemy mieli do otwarcia chyba coś. dwadzieścia cztery. Spoko, sobie odbierzmy to może. Mamy dwa takie. O, to git.
O, i sto sześćdziesiąt nogasa mam. To spoko w sumie. Ja skończyłem karnet. Jeszcze karnet ile zostało? dwadzieścia cztery. No się trochę zostało, ale zaraz brał to tak, w sobotę chyba, dwudziestego pierwszego. I to będę chyba komentował na kanale Lutori. Ale nie, będę z tego filmu, co to będzie w nowym, w nowym update'cie. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam.